Inkubator przedsiębiorczości w Piekarach Śląskich to jest przede wszystkim wspieranie młodych przedsiębiorców. Mamy świadomość tego, że w całym gąszczu zawiłych przepisów prawnych, formalności, które są niezbędne do tego, żeby rozpocząć i oczywiście z sukcesem później prowadzić tą swoją działalność, jak również możliwość pozyskania finansowania dla młodego człowieka, na którego spada to wszystko w zasadzie w całości, jest to bardzo trudne zadanie.
Głównym celem działalności inkubatora jest szeroko pojęte promowanie przedsiębiorczości.
Jest to działanie, które ma na celu wsparcie przedsiębiorców, wsparcie tych osób, które zamierzają rozpocząć działalność gospodarczą. No, w dzisiejszych czasach działanie niezwykle cenne i w pełni tutaj popierane i cieszymy się, że Ekopark tą działalność rozwija.
Nowo powstały inkubator przedsiębiorczości Ekopark, mieszczący się przy ulicy Roździeńskiego 1 w Piekarach Śląskich, jest wyodrębnioną lokalową częścią Parku Przemysłowo-Technologicznego Ekopark, z którego na preferencyjnych warunkach mogą korzystać nowo powstałe firmy i stowarzyszenia.
Mamy wspólny sekretariat, tutaj jest prowadzony wirtualny kalendarz, można z niego skorzystać, oferujemy nasz adres, naszą nazwę, naszą markę Ekoparku i to między innymi powoduje, że również taki młody przedsiębiorca na rynku, na tym dzisiaj bardzo konkurencyjnym rynku, jest postrzegany jako partner, który działa w otoczeniu biznesowym już firmy, która ma swoją zbudowaną markę.
Niestety Polak chcący założyć działalność gospodarczą nadal musi zmagać się z całą urzędniczą machiną. Inkubatory mogą w tym pomóc.
Widać w rankingach chociażby instytucji międzynarodowych, no Polska niestety nie należy do czołówki krajów, gdzie jest łatwo zarówno prowadzić, jak i otworzyć działalność gospodarczą.
Pomagamy uzupełniać nawet te podstawowe druki. W dalszej kolejności przeprowadzamy naszego najemcę przez możliwość dofinansowania, czyli tutaj już mamy bardziej skomplikowane procedury. Jest potrzebny biznesplan, są potrzebne rachunki przepływów, jest potrzebna wiedza specjalistyczna z zakresu finansów. My to robimy.
W piekarskim inkubatorze swój dom znalazła już m.in. Fabryka Kultury, która prężnie działa na rzecz lokalnej społeczności.
Fabryka Kultury jest to działalność artystyczna. Zajmujemy się taką działalnością tutaj w środku i działalnością na zewnątrz. Działalność tutaj w środku, przy naszej nowo wynajętej sali, zresztą odremontowanej, polega na organizowaniu różnego typu warsztatów, warsztatów plastycznych, teatralnych, filmowych dla dzieci, czyli staramy się po prostu coś tutaj nowego, czego nie było dotąd na rynku, dla dzieci zorganizować. A nasza działalność na zewnątrz polega na właśnie organizowaniu różnego rodzaju eventów, spektakli dla dzieci.
Wszystkie osoby, które marzą o założeniu własnej firmy lub mają oryginalny pomysł na biznes, zachęcamy do odwiedzenia rudzkiego lub piekarskiego inkubatora.